Witam serdecznie na konferencji prasowej. Za nami ostatnie spotkanie sezonu zasadniczego. Astoria Bydgoszcz pokonuje Exact System Śląsk Wrocław 79-76. Po stronie gości z nami trener pan Tomasz Jankowski oraz zawodnik Maciej Krakowczyk. I po stronie Astorii trener pan Konrad Kaźmierczyk i zawodnik Paweł Lewandowski. Pierwszego pomeczową opinię poproszę trenera gości.
Gratulacje dla drużyny Astorii. No mecz wszyscy widzieli, jak się toczył, trochę żeśmy tak ospale próbowali wejść w te spotkanie. Wyciągnęła nas trochę trzecia kwarta, gdzie zaczęliśmy grać trochę odważniej, przede wszystkim zawodnicy obwodowi zaczęli oddawać rzuty, bo w pierwszej połowie jakby tych rzutów nie oddawali, to ciężko się gra w takich sytuacjach. No i ta końcówka no, była dosyć zacięta, mieliśmy trochę pecha. No przede wszystkim jedno, co się rzuca w oczy, bardzo duża ilość strat, szczególnie naszych graczy obwodowych, z tego łatwe punkty drużyna przeciwna zdobywała. Myślę, że to miało olbrzymi wpływ na końcowy wynik spotkania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Maciej, twoja opinia na temat spotkania.
Tak jak trener powiedział, pierwsza połowa należała na pewno do Astorii. Trzecią kwartę weszliśmy bardzo dobrze, ale moment, kiedy Norbert Kulon doznał kontuzji, myślę, dało się odczuć na boisku, że morale nam spadły. Nie czuliśmy się tak pewnie. No i mecz potoczył się w drugą stronę, ilość strat jest ogromna z naszej strony. No i mecz skończył się dla nas niestety źle. Porażką.
Dziękuję. Konrad, twoja opinia.
Tutaj ze Śląskiem to nie są łatwe mecze i to pokazuje cała liga. Tam trener Jankowski bardzo dobrą pracę robi, bo mimo że ma tak młodych zawodników, grają naprawdę na bardzo dobrym poziomie. U nich ten mecz też nie był łatwy. Tutaj z kolei wygraliśmy 3 kwarty z 4 i ta trzecia kwarta, jak wyszliśmy, już myśleliśmy, że już to się wszystko ułoży, ale tutaj bardzo zmotywowani zawodnicy z drużyny przeciwnej wyszli i trzeba się ocknąć. I cieszy mnie to, że to z kolei ten mecz w tej czwartej kwarcie no pokazujemy charakter i wracamy do tej gry i zazwyczaj wygrywamy. No troszkę szczęścia się udało, bo tam przechwyt Mikołaja był na wagę zwycięstwa, także to jest gra błędów, mogliśmy jeden błąd więcej zrobić. Też była tam zbiórka przy rzutach wolnych, także jeden rzut mógł wpaść, także nie był to łatwy mecz, mimo że różnie się toczył, ale cieszy mnie to, że no, wygraliśmy i mamy to upragnione miejsce, na które uważam, że zasłużyliśmy ciężką pracą.
Dziękuję. Paweł, prosimy.
No już dość mocno wyczerpany został temat meczu. Trzecia kwarta na naszą niekorzyść mocno. Nie wiem, czy już w głowach było to, że już mecz się sam do końca wygra. No i chłopaki z Wrocławia ambitnie <clears throat> w obronie, bardzo skutecznie zaczęli trafiać za trzy. No i przegraliśmy tą kwartę <laughs> 20 punktami. I nagle już zaczęliśmy przegrywać 10. Fajnie, tak jak tu trener podkreślił, że znowu w czwartej kwarcie udało się jednak zebrać do kupy, że tak powiem, i ta końcówka jednak przy może tam odrobinie szczęścia jednak na naszą korzyść. No i a co do sezonu, fajnie, że skończyliśmy na tym szóstym miejscu, zrealizowaliśmy cel, jakim Jakim był awans do playoffów, także cieszymy się z tego i teraz będziemy walczyć dalej w playoffach.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Pytanie do trenera gości. Co się stało z Kulonem tam w drugiej połowie?
No tam z Norbertem czy z Maxem, bo jeden i drugi niestety. Jeden już nie grał praktycznie cały mecz, bo miał stłuczony tam mięsień czworogłowy i go wyeliminowała go ta kontuzja, a Norbert miał łuk brwiowy rozcięty i raczej wskazywał na to, że nie powinien grać, aczkolwiek powiedział, że tam w końcówce spróbuje wejść.
Wiadomo.
No i niestety tak się potoczyło.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję.